Dziś jest 8 grudnia, wtorek. Dziś otwierasz drzwi numer 8 i dowiadujesz się, że trzeba być pracowitym, bo w przeciwnym razie posłuchaj, co może się wydarzyć. To jest podcast Opowiadania adwentowe, a to jest opowiadanie pod tytułem Lew i lis. Dawno, dawno temu żył sobie bardzo leniwy człowiek, który zawsze szukał sposobu, żeby się najeść, ale żeby nie pracować. Pewnego dnia, gdy szukał czegoś do jedzenia, zobaczył sad z drzewami owocowymi. Rozejrzał się i nie widząc nikogo, kto by strzegł owoców na drzewach, postanowił szybko ukraść owoce. Jednak gdy wszedł do sadu, zaczął wspinać się na drzewo. Gospodarz zobaczył go i zaczął krzyczeć i biec w jego kierunku. Gdy złodziej zobaczył kij w ręce gospodarza, przestraszył się i zaczął uciekać do pobliskiego lasu, żeby tam się ukryć przed rozzłoszczonym właścicielem sadu. Biegł i biegł, aż w końcu pewny, że już go nikt nie dogoni, przystanął i rozejrzał się. Trochę jeszcze przestraszony i nadal głodny, usiadł na polanie w środku lasu. Rozglądając się dookoła, nagle zobaczył cudowną scenę. Na drugim końcu polany szedł lis. W zasadzie nie szedł, ale pełzał, bo miał tylko dwie nogi. Leniwy mężczyzna pomyślał, jak ten lis może żyć w takim stanie? Przecież nie może biec, więc nie może łapać zwierząt, które mógłby zjeść. Jak on może się wyżywić? Jak może przeżyć w takim stanie? Przecież nie może uciekać, więc żyje w stałym zagrożeniu, że stanie się pokarmem dla większych drapieżników. Chwilę później zobaczył lwa zbliżającego się do lisa z kawałkiem mięsa w pysku. Wszystkie zwierzęta uciekły, a nasz złodziej wspiął się na drzewo, żeby się uratować. Jednak lis pozostał, gdzie był, ponieważ nie mógł biec na swoich dwóch nogach. To, co się stało potem, kompletnie zaskoczyło leniwego mężczyznę. Lew położył kawałek mięsa obok lisa. Człowiek na drzewie nagle poczuł nadzieję i był niezwykle szczęśliwy. Pomyślał, że dobry Bóg zatroszczył się o tego chorego lisa. Bóg, który jest twórcą i opiekuje się wszystkimi, nawet chorymi zwierzętami, zawsze dba o tych, których sam stworzył. Czuł, że na pewno chce również zaopiekować się nim. Gdy lew już sobie poszedł, leniwy złodziej zszedł z drzewa i poszedł na skraj lasu, czekając, aż ktoś go nakarmi. Bo przecież skoro Bóg zadbał o chorego lisa, to na pewno zadba o niego. Siedział i czekał. Patrzył na drogę, czekając na jedzenie. Czekał tak przez 2 dni bez jedzenia. Wreszcie nie mógł znieść głodu, wstał i ruszył w drogę.
Idąc ścieżką, spotkał po drodze starego mędrca. Opowiedział mu o wszystkim, co się stało. Mędrzec ulitował się nad głodnym i dał mu trochę jedzenia i wody. Po zjedzeniu skromnego posiłku leniwy człowiek zapytał mędrca: Mądry człowieku, dlaczego Bóg okazał łaskę okaleczonemu lisowi, a nie zadbał o mnie? Dlaczego był tak miłosierny dla chorego zwierzęcia, a dla mnie taki okrutny i bezlitosny? Stary mędrzec z uśmiechem odpowiedział: To prawda, że Stwórca dba o swoje stworzenie i dba o każdego, nawet najmniejszego i chorego. Dla każdego ma też plan i każdego uczy. A ciebie też chciał czegoś nauczyć, tylko ty nie zrozumiałeś. Ty zrozumiałeś jego lekcję w niewłaściwy sposób. Bóg nie chce, żebyś był jak lis. Chce, żebyś był jak lew. Pamiętaj, każdy, kto może pracować, powinien to robić, aby móc pomagać innym. Dostajemy zdrowie, dary, talenty, żebyśmy pracowali i pomagali innym. To już jest koniec tej opowieści. Dzisiejszy dzień przybliża nas do tych pełnych miłości i radości świąt. Dobranoc.